Nazywam się Dominik Borkowski, pseudonim Rusty. Lubię poruszać się pomiędzy różnymi stylami. Czasem używam konturu, bardziej w stronę taką no, tradycyjną, newschoolową, ale głównie to lubię robić malarski tatuaż, realistyczny. Staram się nie inspirować tylko tatuażem, tylko wieloma dziedzinami sztuki, rzeźbą, malarstwem, fotografią, muzyką, jakimiś instalacjami, performansami. Generalnie wszędzie można jakąś inspirację dostrzec. Zacząłem spawać rzeźby ze złomu, z metalu. Mega mnie to pochłonęło i tam mogę się wyżyć artystycznie tak jak ja chcę. Spawanie rzeźb nauczyło mnie wielu rzeczy z fotografii, z filmu, z kompozycji, co na pewno przełożyło się też na pewien progres w tatuażu. Dla mnie tatuaż jest po prostu ozdobą ciała. Każdy ma swój gust, myślę, jest to jakaś forma ekspresji, e, zwrócenia e, uwagi. Lubię wykonywać covery, lubię zakrywać stare tatuaże, zawsze jest to e, fajna, e, fajne wyzwanie. E, na pewno trudniej taki tatuaż dobrze wykonać i wdzięczność klienta jest o wiele większa, przeważnie. E, troszeczkę jakbyśmy naprawiali komuś życie. Myślę, że jest to miejsce, które ma bardzo duży potencjał, skupia wielu ciekawych ludzi. Panuje fajna atmosfera. Zapraszam wszystkich serdecznie do W dziewiętnaście.